Ponad dwa tysiące obsadzonych. I, i, I to są głosy, które najczęściej padają właśnie na tych ludzi.
Ale będzie jeszcze M O N zaufania, tak? Będziecie mieli.
Znaczy, to, to, wiesz, no, ale to, to i tak nie jest, nie jest w stanie w, tym sta- w tej sytuacji, dopóty, dopóki prawo w sposób jednoznaczny nie określi tego, w jaki sposób powinno się głosować w zakładach karnych, to nie ma szansy, żeby obecnie coś cokolwiek zmienić.
Nie da się tego zrobić.
Począwszy od tego, że skazany nie dostaje dowodu osobistego, na podstawie którego de facto wszyscy, oczywiście nie musi być dowód osobisty, może być paszport, prawo jazdy i tak dalej, czyli dokument ze zdjęciem, wszyscy, którzy w Polsce głosują, muszą posługiwać się takim dokumentem. W więzieniu tego nie ma.
Oni nie. Nie ma.
Oni są tylko rozpoznawani na podstawie systemu ewidencji skazanych, który oczywiście jest ze zdjęciem, ale o tym, kto to jest, de facto decyduje kto?
Pracownik zakładu karnego.
Pracownik, funkcjonariusz zakładu karnego, który obsługuje ten system.
Bo cała reszta komisji nie zna tych ludzi tak
Czyli,
No oczywiście, no.
naprawdę.
Tam jest taka rzecz, że jeżeli wchodzi kandydat do oddania głosu, ten, ten człowiek wchodzi, to pierw należy zweryfikować, a później oddać głos. Tam się odbywało tak, on oddaje głos, a w międzyczasie go weryfikują. Jak zdąży, to dobrze, jak nie zdąży, to też dobrze.
czyli sto osób mogło głosować pięć sześć razy.
Tak by mogło być.
No teoretycznie oczywiście, że to też jest możliwe.
Dokładnie tak by mogło być. I to nie ma żadnego problemu, gdyby to było pod, bo komisja tego nie weryfikuje.
To też jest możliwe. System penitencjarny nie zapewnia realizacji y, ustawy ordynacja wyborcza.
To weryfikuje funkcjonariusz. Jak ja protestowałem przeciwko temu i próbowałem to wpisać, nie dało rady tego zrobić. Mało tego, członkowie komisji są pozbawieni łączności. Członkowie komisji są traktowani jak zło konieczne w tych zakładach i nie ma funkcjonariusza wyznaczonego do ich doprowadzenia albo odprowadzenia. Czekają, przepraszam za słowo, jak psy pod kratą i nikt się nie ruszy. Specjalnie stoją, śmieją się, chichrają, niech sobie stoją, po co tu przyszedł. Na takiej zasadzie się to odbywa. Przynajmniej tego, to było widoczne w tym zakładzie karnym w Wołowie. Jak jest w innych, no trudno mi jest powiedzieć.
Znaczy generalnie,
Czy to jest ważne? W Polsce mamy około stu tysięcy skazanych w zakładach karnych. Jeżeli policzymy to w skali, to, to jest nawet jeden procent głosu może zaważyć w takiej skali, może się zdarzyć. I to jest cholernie ważne.
A co na to dyrektor zakładu karnego na takie skargi, uwagi, pretensje?
Ja, jeżeli nie ma reakcji Komisji Okręgowej, nie ma reakcji Komisji ten, i ratusza, i nie ma reakcji Komisji Państwowej, no to co ja mogę więcej zrobić? Co dyrektor zrobi? On może nawet nie wie.
znaczy tutaj ratusz akurat nie jest organem w przypadku wyborów e, parlamentarnych czy też prezydenckich, prawda?
Tak.
Bo, bo to jest tylko urzędnik, który zbiera i przewozi dalej protokoły. Tutaj nie ma żadnych działań.
Ale jest reprezentantem państwa ratusz i powinien jakieś pismo.
Znaczy no,